Hello, witam w kolejnym odcinku ze zdrapek. Dzisiaj mam zdrapeczki za sześćdziesiąt złotych, taki miks i oczywiście na pierwszym planie znowu świąteczne kalendarze. <laughs> Uparłam się na nie chyba wszystkie, które zostały w moich kolekturach, w końcu wykupię. I chciałam dopowiedzieć, że pewnie będą puste, ale może, może takiej tragedii nie będzie. Więc tak, trzy świąteczne kalendarze. Za pięć złotych mam dwa razy kocham zdrapki oraz dwa razy pudełko czekoladek. Swoją drogą, bo dzisiaj drapię drapaczką Michała, więc wypróbujemy przy okazji drapaczkę Michała na pudełku czekoladek, bo chyba jeszcze jej nie próbowałam. A ponadto mamy pięć zdrapeczek kopalnia diamentów, więc w sumie taki zielono, zielono-żółty dzisiaj odcinek, zupełnie przez przypadek. No dobra, to zaczynamy sobie od tej naszej kopalni diamentów. Ciekawe, czy coś się tutaj uda ciekawego ugrać. Tak właśnie powiem, przyznam szczerze, celowo brałam kopalnię diamentów, ponieważ Michał swoim drapaczkiem dwa razy już wyczarował pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce. No ciekawe, jak będzie u mnie. U mnie był trochę gorszy scenariusz, ponieważ najwięcej udało mi się wydrapać tutaj pięć złotych, czyli takie pięćdziesiąt, ale bez zera. A tak poza tym to nic. Szukamy diamentu. Mamy Oskar, dzwonek, cukierek, koniczynę, pierścionek, perłę oraz worek, więc pierwsza zdrapeczka niestety jest przegrana, no ale może coś się uda na przykład tutaj wydrapać. Mamy cukierek, pierścionek, dzwonek, mamy diament, no. Mamy kolejny diament. Uhuhu, jeszcze chwilę to uwierzę, że coś się uda ciekawego tutaj ugrać. Dwa diamenty, no pewnie będzie czwóreczka, nie? Dwa złote i dwa złote, czwóreczka. No ale sympatycznie, nie powiem, że nie. Zdrapka wygrana. Następna kopalnia diamentów. Mamy złoto, koniczynę, kufer, zegarek, kolczyki, plik oraz koronę, więc tym razem niestety jest puściusieńko, nic nie ma. I dwie kopalnie diamentów nam zostały. Tym razem mamy perłę, złoto, mamy diament, mamy kolejny diament. No proszę. Jak widać, drapaczka Michała jest dobra właśnie na, na kopalnię diamentów. I teraz będzie znowu cztery złote, czy coś więcej. Dwa złote i diament był jeszcze tutaj. Dwa złote, czyli mamy ponownie cztery, zdra-, cztery zdrapki. Jezu, cztery złote na zdrapeczce. No całkiem nieźle. Ciekawe, czy ta będzie wygrana, czy przegrana. Mamy zegarek, koronę, cukierek, Perłę, pierścionek oraz złoto, kufer i róże. Chyba coś pokręciłam, ale w każdym bądź razie bez diamentu. No ale i tak prawie cała kopalnia diamentów nam się zwróciła. No teraz pudełko czekoladek. No, drapaczka, mam nadzieję, że dasz sobie radę z tym. Aha. Czuję pewien opór. Nugat i serce. Migdał i muszla. Nugat, e, tiramisu. E, precel oraz serce. Kokos, mięta. Precel, mięta. O, mleczna i piernik, tiramisu i mleczna oraz kakao i kakao. O, mamy coś. I co to, cóż to będzie? pięć złotych. Ale spoko, dobra, już sobie mm, literki kontrolne zostawię na później do, do drapania, bo czuję, że tą drapaczką to mogę uszkodzić zdrapeczkę. Yy, yeah. Tiramisu mleczna. Gra druga. Jezu, jak mi się wszystko tutaj rozjeżdża. Muszla i mleczna. Mięta i precel. Gra czwarta. Boże, kochany, jak to opornie idzie. Kokos i precel, muszla i piernik. Migdał i piernik. Tiramisu i kakao. Serce oraz mięta i migdał z kokosem. Ta zdrapeczka jest pusta. No to dwie zdrapeczki za pięć złotych do końca i potem zostają nam już świąteczne kalendarze. Kocham zdrapki wygrywające liczby trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć oraz dwadzieścia trzy. A my tutaj mamy tak dwadzieścia cztery, więc blisko. Jedynka, dwadzieścia dziewięć, dwa, trzy, dwadzieścia sześć po środeczku, dwanaście, jedenaście, trzydzieści dwa, odwrotność, cztery. Jak na razie to tak słabo to widzę. dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, trzynaście oraz dziewiętnaście, więc z przykrością muszę obwieścić, że tutaj jest raczej pusto. Upewnijmy się. D, E. No niestety, szkoda. Wielka szkoda. A tutaj siódemka, oby była szczęśliwa.
dwadzieścia dwa, jedenaście oraz osiemnaście. Mamy dwanaście. trzy to też takie łudząco podobne, sześć, o Jezu, osiem. No nie lubię, jak oni tak robią, jeszcze siedemnaście. Czuję się wtedy wyrolowana. dwadzieścia osiem, trzynaście. Mhm. Mhm. <laughs> No po prostu piękny troll. Już myślałam, że dwadzieścia dwa jakimś cudem, ale trzydzieści dwa, cztery, dziewięć, dwadzieścia pięć oraz trzydzieści trzy. No powiem tyle. Ta zdrapeczka na premierze była dla mnie bardzo, bardzo łaskawa, ale ostatnio coś się popsuła i nie wiem. Co to będzie dalej? No okej, mamy trzy świąteczne kalendarze. Mam nadzieję, że tym razem coś mi tam dadzą. Oby, oby. Szukamy gwiazdeczki. Mamy sople, piernik, kożuch, skrzata, lizaka, łyżwy, trąbkę, kartkę, czapkę, szyszki oraz renifera, choinka, kula, ciuchcia, kominek, bębenek, stroik. Jak na razie po gwiazdce ani widu, ani słychu. Sanie, aniołek, dzwonek, rękawica, świeca, bałwanek i skarpeta niestety. A w bonusie, czy będzie w końcu Mikołaj? Mamy lampki. W sumie rzadko je widuję, ale to tak czy owak bez wygranej. Tutaj mamy dwieście tysięcy, pięćdziesiąt, trzysta, trzydzieści, no wszystko różne. No niestety. Troszkę szkoda, nie powiem, że nie. Nawet bardzo. S A. No szkoda, ale może w tym świątecznym kalendarzu. Renifer. O, mamy gwiazdkę. No proszę. No proszę. Lizak, kula, trąbka, szyszki, skarpetka, czapeczka, Sople, łyżwa, rękawice, ciuchcia, stroik, aniołek. Ciekawe, czy nam coś się zsumuje, czy nie. Skrzat, bębenek, świeca. Już dochodzę do wprawy powoli z drapaniem tej zdrapki. Dzwonek, nic. Choinka, sanie, kominek oraz kartka. W bonusie mamy prezent. <laughs> O proszę. Więc jednak pod wygry-, wygrywającymi zdrapkami są najczęściej prezenty. A tutaj mamy tysiąc, tysiąc po raz drugi, dziesięć tysięcy, no, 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 pięćdziesiąt, pięćdziesiąt oraz dziesięć tysięcy. No i ciekawe, co się kryje pod tą naszą gwiazdeczką. Dycha, czy coś więcej? No szkoda, że tylko dziesięć złotych. Hmm. No szkoda, kurczę. Hmm. Gdzie są te wszystkie grube wygrane? No okej. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Oby też była wygrywająca. Mamy dzwonek, skarpetkę, rękawiczkę, bębenek, szyszki, trąbkę, kożuch, stroik, piernik, kominek, aniołek, kartka, lizak, świeca, sanie, bałwanek, łyżwa, sople, skrzat, ciuchcia, choinka, kula, czapka i renifer. Hmm. Bonus, konik. Też go rzadko widuję, najczęściej mam chyba dziadka. A tutaj tysiąc złotych, tysiąc złotych po raz drugi, pięćdziesiąt złotych, dwieście tysięcy, pięćdziesiąt złotych oraz trzydzieści. Ajajajajajaj. Nie wiem, nie wiem, jak to ludzie robią, że oni wydrapują w tej zdrapaczce jakieś takie duże, duże kwoty. No nie, nie, nie potrafię odpowiedzieć. E, więc tak. Tutaj mamy dziesięć, pięć to piętnaście, a tutaj mamy osiem, to razem dwadzieścia trzy złote. Hm. No nie, mam nadzieję, że kolejnym razem będzie lepiej. Musi być, prawda? Będziecie trzymać kciuki za mnie? Mam nadzieję. Okej. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam na inne moje filmiki. I do zobaczenia niebawem. Hej!